Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś polecane zestawy komputerowe na styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaszło kilka drobnych zmian, o nich za chwilę, ale na wstępie ważna, przynajmniej moim zdaniem, informacja. Jak pewnie wiecie, niedługo premiera kart graficznych Nvidia R T X cztery tysiące z dopiskiem Super. Dlatego też, jeżeli ktoś z Was planował zakup kompa za powyżej pięć tysięcy złotych, to proponuję, żeby z tym zakupem się wstrzymał. Tyle słowem wstępu, jedziemy z konkretami. Jak zwykle na początek zestawy oparte o procesory A M D. Pierwszy z nich bez zmian za tysiąc siedemset złotych, bez dedykowanej karty graficznej, czyli praca biurowa, ewentualnie jakieś granie w gry sportowe. Na ustawieniach najniższych, bo mamy wbudowany układ graficzny Vega w Ryzena cztery tysiące sześćset G. Drugi zestawik za dwa tysiące sześćset. Tutaj już spokojnie pograć sobie możemy w tysiąc osiemdziesiąt p, ustawienia bardzo wysokie, wysokie, czasem nawet ultra, w zależności od tego, jak wymagająca jest gra, bo mamy Ryzena pięć tysięcy pięćset i R X sześć tysięcy sześćset. Te karty względem zeszłego miesiąca troszeczkę potaniały i można już wyrwać, mm, taką karciochę za osiem i pół stówy. Akurat najtańszy model w X-Komie to X F X. I jedziemy dalej, trzy i pół tysiąca złotych z Ryzenem pięć tysięcy sześćset i R X-em sześć tysięcy siedemset bez dopisku X T, ale karta naprawdę w bardzo dobrej cenie, tysiąc dwieście dwadzieścia dziewięć zeta. Dlatego też nie po-, nie polecałem żadnego R X siedem tysięcy sześćset czy też R T X cztery tysiące sześćdziesiąt. Oczywiście, jeżeli zależy Wam na ray tracingu, no to cztery tysiące sześćdziesiąt będzie tutaj lepszym wyborem. E, niestety wyprzedały się wszystkie karty z dopiskiem X T, bo kolejny zestaw właśnie z taką kartą miał być, no ale nic na to nie poradzę. Zanim wrzuciłem zestawy na stronę, to już ich po prostu nie było. E, tutaj też zestawik bardziej do tysiąc osiemdziesiąt p, ale można spokojnie wymaksować sobie praktycznie każdy tytuł. Nie powinno być problemu. Niektóre gry spokojnie pójdą Wam na tysiąc czterysta czterdzieści p, aczkolwiek no, w większości przypadków bez dopalaczy typu F S R się nie obędzie. Ok, dalej zestaw za pięć tysięcy złotych z Ryzenem pięć tysięcy siedemset X, też procek w dobrej cenie, bo osiem stówek, ośmiordzeniowy, szesnastowątkowy. <laughs> Karta się wyprzedała, fantastycznie po prostu. To był najtańszy R X siedem tysięcy siedemset X T, także musicie wybrać sobie inny model. Kolejny najtańszy to bodajże X F X za około dwa tysiące trzysta złotych. Na tym zestawie już spokojnie tysiąc czterysta czterdzieści p wchodzi jak w masełko. Na wymaksowanych detalach nie będzie z tym problemu. Zasilacz siedemset pięćdziesiąt watów, troszeczkę przerost formy nad treścią, ale jest z pewnością to jednostka, która będzie miała zapas na ewentualny upgrade, na mocniejszą kartę graficzną. Fajne zasilacze z długą gwarancją dziesięcioletnią, przetwornica D C D C, Japońce w środku, e, i modularne okablowanie. No i mamy tutaj już w tym zestawie trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM, D D R cztery oczywiście, taktowanie trzy tysiące sześćset, opóźnienia C L osiemnaście od Lexara. Zestaw za pięć i pół tysiąca, też Ryzen pięć tysięcy siedemset X, czyli cały czas podstawka M cztery.
ale z mocniejszą kartą graficzną, bo R X siedem tysięcy osiemset X T, akurat najtańszy model, jaki znalazłem, to Gigabyte. Pamiętajcie, nie jest to wyrocznia, jest to propozycja. Jeżeli nie podobają Wam się karty Gigabyte'a, czy też nie lubicie tej marki, no to kupujecie innego producenta. Sprawa jasna. Chłodzenie na procka dałem Silver Monkey Stormy. Robiłem ostatnio testy tych chłodzeń, naprawdę całkiem fajnie one wypadają. Fajnie też to chłodzenie wygląda, bo jest całe w kolorze czarnym, czyli malowane proszkowo na czarno. I moim zdaniem jest to lepsza propozycja aniżeli powiedzmy Fortis pięć. Oczywiście pamiętajcie, propozycja nie wyrocznia. Obudowa większa jak w poprzednim zestawie, Regnum czterysta R i do tego ten sam zasilacz, co też w zestawiku sprzed chwili. siedemset pięćdziesiąt watów, w zupełności tej mocy to wystarczy. Pewnie powiecie, dlaczego tam nie dałem sześćset pięćdziesiąt, bo spokojnie by wystarczyła do siedem tysięcy siedemset X. No mianowicie, no nie wiem dlaczego, ale w X COMie akurat sześćset pięćdziesiąt jest droższa o pięć dych od siedemset pięćdziesiąt, więc no wiadomo, o co chodzi. Dobrze, i zestaw za sześć tysięcy sześćset. Tutaj mamy tą samą kartę graficzną, ale już podstawkę A M pięć, czyli zestaw bardziej przyszłościowy dla osób, które kupują kompa i w jakiejś tam niedalekiej przyszłości chcieliby go rozbudować. E, także tutaj różnica właśnie w podstawce, mamy Ryzena siedem tysięcy sześćset, płytkę B sześćset pięćdziesiąt od Gigabyte'a, też jedna z tańszych, całkiem fajny Mobas. No i mamy też dysk Kingstona N V, N, N V M E cztery zero o pojemności jednego terabajta. Wiadoma sprawa, jeżeli potrzebujecie większej pojemności, to kupujecie pojemność dysku większą. Pamiątki sześć tysięcy megaherców, moim zdaniem cały czas optymalnie pod Ryzena, opóźnienia C L trzydzieści od Lexara za pięćset dwadzieścia osiem złotych. Dobrze, co mamy dalej? Dalej mamy siedem tysięcy osiemset złotych, już kontynuujemy na podstawce A M pięć. Ryzen siedem tysięcy sześćset, dokładnie ten sam procek, ale karta graficzna siedem tysięcy dziewięćset X T. W końcu w X COMie pojawiły się w normalnych cenach właśnie te X T-ki. Wcześniej były bardzo drogie, stąd też ona tutaj się znalazła. No ale pamiętajcie, kupując zestaw powyżej pięciu tysięcy, czy też chcąc kupić zestaw powyżej pięciu tysięcy, poczekajcie do premiery superek. Moim zdaniem warto. osiem tysięcy sześćset złotych, też Ryzen siedem sześćset w połączeniu z R X-em siedem tysięcy dziewięćset X T X. Tutaj cztery K jak najbardziej wchodzi już w grę, nawet bez wspomagaczy typu F S R. Także jeżeli nie musicie F S R-a włączać, to nie włączajcie, nie traćcie na jakości obrazu. No oczywiście, jeżeli tych klatek Wam brakuje, no to warto sobie z tej opcji skorzystać. I powiecie teraz pewnie, kurczę, no ale siedem sześćset do takiej karty graficznej. Ja zakładam, że jeżeli ktoś kupuje taką kartę, to nie będzie grał w tysiąc osiemdziesiąt p. A w tysiąc czterysta czterdzieści p, gdzie procek ma już mniejsze znaczenie, czy też w cztery K tym bardziej, no, no ten Ryzen spokojnie sobie z tą karciochą poradzi. Oczywiście nikt Wam nie broni, żeby dorzucić do Ryzena powiedzmy siedem tysięcy siedemset. Moim zdaniem nie jest to kompletnie opłacalne, bo różnica wydajności będzie znikoma, a wydacie pięć stów więcej na procka. A z drugiej strony, jak już byście kupowali siedem tysięcy siedemset, no to trzysta <laughs> więcej kosztuje siedem osiemset X trzy D, więc wiecie, no zawsze można dopłacić do czegoś lepszego, ale jak mówię, w tym przypadku nie ma to sensu. E, I teraz tak, zestaw ostatni za dziewięć tysięcy czterysta złotych. Tutaj mamy te same podzespoły R T X cztery tysiące osiemdziesiąt dla osób, które celują bardziej w ray tracing. Dałem też zasilacz A T X trzy zero, żeby nie kombinować z przejściówkami.
Karta Gainwarda najtańsza, ale naprawdę bardzo fajny model, także tutaj możecie śmiało ją kupować za pięć tysięcy trzysta złotych. Miało być wprawdzie zestawy jeszcze z R T X-em cztery tysiące dziewięćdziesiąt i taki był przeze mnie już stworzony, aczkolwiek w momencie, kiedy wrzucałem polecane na stronę, te takie R T X-y jeszcze w miarę w sensownych cenach się wyprzedały. Była to karta bodajże właśnie Gainwarda za około dziewięć tysięcy złotych, no a teraz zostały już modele, kurczę, powyżej dziesięciu, nawet jedenastu tysięcy złotych, więc moim zdaniem nie ma sensu. Zresztą poczekajcie właśnie na premierę Superek, bo być może akurat cztery tysiące osiemdziesiąt Super będzie bardzo łakomym kąskiem do takich bardziej wypasionych komputerów. Dobrze, tak wyglądają polecane zestawy z procesorami A M D. Teraz przechodzimy już do Inteli. Pierwszy zestaw za dwa tysiące siedemset złotych i tutaj zrezygnowałem z komputera z Intelem dziesięć tysięcy sto F, no bo dwanaście sto F jest od niego zaledwie pięćdziesiąt złotych droższy, a sporo wydajniejszy. Oczywiście cała platforma wyszła około dwie stówki więcej, ale moim zdaniem gra warta świeczki, zwłaszcza gdybyście chcieli sobie w jakiejś niedalekiej przyszłości dorzucić lepszą kartę graficzną. Tutaj mamy R X sześć tysięcy sześćset, czyli zestawik, przypomnę, pod tysiąc osiemdziesiąt p. Drugi zestaw trzy i pół tysiąca złotych, mamy już i piątkę dwanaście czterysta F w połączeniu z R X-em sześć tysięcy siedemset za niecałe tysiąc trzysta złotych. Do tego pamiątki trzy sześćset, C L osiemnaście, dobra cena jak za te memki. Do procka dałem Ferę pięć, moim zdaniem warto, bo to boksowe chłodzenie będzie głośne. Oczywiście nie jest to konieczne, ale no, takie jest moje zdanie, że, że jednak warto dorzucić do tej Fery za około sto czterdzieści złotych. Czy choćby Spartana Max, żeby nie było tak głośno i żeby było trochę chłodniej. Ok, dalej. cztery osiemset, też i piątka dwanaście czterysta F w połączeniu z R X-em siedem tysięcy siedemset X T. Moim zdaniem taki sweet spot. Nie ma sensu dawać mocniejszego procka pod taką konfigurację. No karta oczywiście <laughs> wyprzedała się, jak mówiłem wcześniej już przy omawianiu komputerów A M D. Także musicie wziąć sobie inną z listy. Kolejna najtańsza to, jak mówiłem, dwa tysiące, około dwa tysiące trzysta złotych. I tutaj mamy trzydzieści dwa giga RAMu już, trzy sześćset C L osiemnaście od Lexara. sześć tysięcy złotych, też i piątka, ale mocniejsza, bo trzynaście tysięcy pięćset. Natomiast cały czas wsparcie dla pamięci D D R cztery, też trzydzieści dwa giga. Chłodzenie na procka dałem Stormy, nie będę się powtarzał dlaczego, mówiłem to podczas omawiania zestawów z A M D. Płytka ta sama co w poprzednim zestawie, zasilacz siedemset pięćdziesiąt watów, w zupełności do tej karty wystarczy. No i karta to najtańszy model, jaki znalazłem w X-Komie. Ok, siedem tysięcy czterysta złotych, też ta sama i piątka, ale mocniejsza karta, bo siedem tysięcy dziewięćset X T. Przypomnę, teraz te ceny tych kart w X-Komie są w końcu normalne, niecałe cztery tysiące złotych, wcześniej to było prawie piątka, także nie było sensu ich w ogóle tutaj dawać. Obudowa Endorfy A R X pięćset R, też fajna skrzynka, która sporo może pomieścić. Oczywiście nie wyrocznia propozycja, jeżeli Wam się obudowanie podoba, kupcie po prostu inną. Zasilacz siedemset pięćdziesiąt watów też do tej karty spokojnie wystarczy, nie ma się czym przejmować. dziewięć czterysta, tutaj mamy piąteczkę czternaście sześćset K F, czyli odblokowany mnożnik, ale brak układu graficznego wbudowanego na płytce już ze wsparciem dla pamięci D D R pięć. Jedna z tańszych płyt M S I Pro P Wi-Fi, także gdyby ktoś potrzebował też karty sieciowej, to jak najbardziej bezprzewodowej, to jak najbardziej to jest już wbudowana. Wi-Fi sześć oczywiście, także szybka. Karciocha z dopiskiem X T X, najtańszy model jaki był w X-Komie, czyli cztery tysiące sześćset niecałe. Zasilacz już mocniejszy osiemset pięćdziesiąt watów, też w zupełności wystarczy. Większa obudowa, bo ta karta też jest dość potężna, żeby nie było problemu, żeby się tutaj wszystko pomieściło. Pamięci sześć tysięcy czterysta megaherców, no tutaj dałem wyższe taktowanie, ponieważ Intele sobie z tym radzą bez najmniejszego problemu. trzydzieści dwa, jeżeli chodzi o opóźnienia, także spoko, no i cena też fajna, bo pięćset dziewięć złotych za trzydzieści dwa gigabajty. I chłodzenie na procka, no te procki potrafią się przygrzać. Oczywiście w grach pewnie wystarczyłby Fortis pięć lub też na przykład w Silver Monkey Frosty Pro. Też robiłem testy tego chłodzenia, także gdybyście nie widzieli, to wbijcie na mój kanał, całkiem fajnie wypada. No ale Navis dwieście osiemdziesiąt jest to takie bardzo bezpieczne połączenie, żeby nie było problemu z temperaturami, zwłaszcza gdybyście robili na kompie coś więcej, aniżeli grali. No a te procki już spokojnie mogą się nadać bez problemu do powiedzmy jakiejś tam amatorskiej obróbki wideo czy też zdjęć. E, ok, dobra. I ostatni zestawik za dziesięć tysięcy sto złotych z R T X cztery tysiące osiemdziesiąt. Tutaj dla osób, które po prostu stawiają bardziej na ray tracing. Zasilacz A T X trzy zero, żeby nie kombinować z przejściówkami, te same pamięci, ten sam procek. Również nie ma sensu moim zdaniem dopłacać ani w tym przypadku, ani w przypadku zestawu siedem tysięcy dziewięćset X T X do i siedem czy i dziewięć. Gdybyście grali w rozdzielczości wyższej jak tysiąc osiemdziesiąt p, no a nie sądzę, żeby ktoś kupując takie G P U w Full H D po prostu grał. Także moi drodzy, tak wygląda moja propozycja na styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty. Będę robił prawdopodobnie, będę na pewno robił update, jak już pojawią się karty z dopiskiem super. Zobaczymy, jak one wypadną cenowo. Na pewno też będzie to miało wpływ na obniżkę cen zwykłych R T X-ów cztery tysiące. Także jak mówię, warto poczekać, wstrzymajcie się jeszcze troszeczkę, bo premiery są już tuż, tuż. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.